Witam serdecznie, Kaja Godek, a to jest prolife bez cenzury, wideoblog Fundacji Życie i Rodzina. Zapraszam na kolejny odcinek. Chcę dzisiaj Państwu powiedzieć o wytycznych, jakie wydało Ministerstwo Zdrowia, właściwie trzeba by powiedzieć Ministerstwo Zabijania, w połączeniu z wytycznymi Adama Bodnara, ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. Tworzą one morderczą mieszankę pewnych życzeń, które wypowiada rząd pod adresem lekarzy oraz ośrodków ochrony zdrowia. Celowo nie mówię szpitali, bo nie chodzi tylko o szpitale. To też jest jeden z punktów, o którym sobie dzisiaj powiemy. Zanim zaczniemy, to jeszcze bardzo Państwa proszę o podawanie linku do tego nagrania na swoje social media, o lajkowanie, o komentarze dla zasięgu, o subskrybowanie kanałów, na których Państwo zobaczą to nagranie. Jesteśmy cenzurowani, bo mówimy prawdę o aborcji i prawdę o lobby L G B T. I tak samo będzie z tym nagraniem. Naprawdę wiele zależy od Państwa. Zróbmy na przekór firmom z branży Big Tech i sprawmy, że te treści dotrą do ludzi. Co jest w wytycznych, które wydała minister Leszczyna?
Wytyczne opracowane w Ministerstwie Zdrowia z chwilą ogłoszenia, za chwilę po konferencji zamieścimy je na stronie Ministerstwa Zdrowia, staną się wykładnią dla lekarzy i dla podmiotów leczniczych.
To jest reinterpretacja ustawy aborcyjnej pod dyktando międzynarodowego lobby aborcyjnego. Lobby, które ma również swoją gałąź tutaj w Polsce i stara się o to, żeby w Polsce jak najszybciej mordowało się jak najwięcej dzieci. Jest to naciąganie przepisów, jest to czytanie z tej ustawy rzeczy, których tam właściwie nie ma, a już na pewno nie była z takimi intencjami ta ustawa pisana i nie była pisana w takim duchu. No i mamy między innymi aborcję do dziewiątego miesiąca. Na to zwraca uwagę wielu komentatorów, że to jest właściwie powiedzenie, że do ostatniej chwili przed porodem należy dzieci mordować w określonych sytuacjach. Jest to absurd, bo jeżeli dziecko jest mniej więcej w drugiej połowie swojego życia płodowego, to najczęściej takie dziecko daje się uratować. Lekarze neonatolodzy mają na to sposoby. I nawet jeżeli trzeba z jakiegoś powodu zakończyć ciążę, to można zrobić cięcie cesarskie, uratować dziecko, a nie, a nie zabijać dziecko tylko dlatego, że ktoś znajdzie jakiś powód, żeby to dziecko zabić. Mówię powód w cudzysłowie, bo oczywiście żadnego powodu nigdy nie ma, żeby zabić niewinnego człowieka.
Drodzy Państwo, w tych wytycznych mamy także aborcję poza szpitalami. Na to zwróciła uwagę minister Leszczyna, że w pewnych sytuacjach nie musi być przeprowadzana procedura w szpitalu. Z pewnością rozpocznie to presję na przychodnie, na prywatne gabinety, prywatne ośrodki zdrowia. Nawet, nawet pojedynczy lekarze prowadzący prywatną praktykę mogą być pod ostrzałem, bo skoro aborcję można zrobić gdziekolwiek, to będzie presja, żeby te aborcje koniecznie robić gdziekolwiek. Więc tutaj zacznie się naprawdę ogromny terror pod, pod adresem wszystkich lekarzy ginekologów. I to, co jest właściwie najważniejsze, to jest aborcja na zaświadczenie od jednego lekarza, który wpisze dowolny problem zdrowotny, przynajmniej pośrednio związany z tym, że kobieta nosi dziecko w swoim łonie.
Jedno orzeczenie od jednego lekarza specjalisty jest podstawą do przerwania ciąży.
Powszechnie zwraca się uwagę na to, że chodzi tutaj o psychiatrów i o tak zwaną przesłankę psychiatryczną, czyli złe samopoczucie kobiety w trakcie ciąży. Przy czym zauważmy, że gorsze samopoczucie psychiczne jest rzeczą absolutnie normalną, tak jakby ciąża z natury swojej jest momentem przejścia w życiu od jednego stanu do drugiego i pewnej niepewności co do tego, jak będzie wyglądała przyszłość, jak będzie wyglądał poród, jak będzie wyglądało wychowanie dziecka, czy sobie poradzę, czy, czy, czy dam radę z tym wszystkim, z tymi wszystkimi wyzwaniami, które na mnie czekają. No i okazuje się, że to już może być powód, żeby zabić dziecko. Minister Leszczyna chce, żeby ta praktyka się upowszechniła, bo ta praktyka w tej chwili w Polsce występuje punktowo w pojedynczych szpitalach na terenie całego kraju, ale to ma być standardowy sposób postępowania. Ale, szanowni Państwo, tu nie chodzi tylko o psychiatrów, bo możemy sobie wyobrazić lekarzy innej specjalności, gdzie w jakiś sposób wykaże się, że stan kobiety jest związany z ciążą.
Więcej, ustawa nie mówi, jaki lekarz, jakiej specjalności może wydać takie zaświadczenie. To znaczy mówi tylko, że ten lekarz ma mieć taką specjalizację, która będzie adekwatna do choroby kobiety w ciąży.
To może być na przykład flebolog, który napisze, że z powodu obciążenia kobieta doświadcza większych problemów z krążeniem, na przykład ma żylaki. I to już będzie wystarczyło, żeby przymuszać szpitale położnicze czy inne punkty, gdzie pracują lekarze czy pielęgniarki, do tego, żeby zabijali dzieci. Minister Leszczyna ogłosiła te wytyczne na konferencji prasowej. Na tej konferencji był obecny premier, żebyśmy wiedzieli, że to jest sprawa wagi państwowej, że mordowanie nienarodzonych dzieci to jest coś tak ważnego, że sam premier zaszczyca konferencję prasową na ten temat. Ale był również obecny prokurator generalny i minister sprawiedliwości, który sam wydał wcześniej swoje wytyczne dla prokuratorów. Te wytyczne można streścić jednym zdaniem. Nie ścigajcie aborcji.
I obecność Adama Bodnara na tej konferencji była również takim subtelnym pogrożeniem palcem, żeby osoby, które nie chciałyby stosować wytycznych Leszczyny, wiedziały, że będą miały na karku prokuraturę. Przyzwyczailiśmy się po czasach lockdownu, że wychodził minister zdrowia, mówił coś na konferencji w świetle reflektorów, przy kamerach, przy dziennikarzach, to potem było relacjonowane przez media i właściwie przyzwyczailiśmy się, że takie wypowiedzi traktuje się jak źródło prawa. Więc z całą pewnością trzeba podkreślić, że wytyczne Leszczyny nie są źródłem prawa w Polsce. W Polsce obowiązuje konstytucja, ustawy i rozporządzenia mające delegację ustawową, czyli rozporządzenia, które uściślają pewne sytuacje, które przewidział, przewidział ustawodawca. Tutaj w przypadku wytycznych Leszczyny nie zachodzi taki mechanizm, więc jest to dokument, który można powiedzieć formułuje pewne życzenia ministra zdrowia w stosunku do pracowników ochrony zdrowia. No i cóż, lekarze, szanowni państwo, oburzają się na takie stawianie sprawy, dlatego że lekarze mają przed sobą w gabinecie pacjentkę i w jej łonie dziecko i oni mają dbać o to, żeby tej pacjentce i temu małemu pacjentowi w jej łonie nie stało się nic złego, żeby byli zdrowi, żeby przeżyli, żeby jak najlepiej się nimi zaopiekować. A tu przychodzi minister zdrowia i dyktuje, co w określonych sytuacjach trzeba robić, nie widząc pacjentki i nie mając pojęcia, jaka jest dokładnie sytuacja w danym momencie. Więc trudno się dziwić, że, że lekarze, że podnoszą się głosy, pomimo tego, że, że, że jest to jakiś akt odwagi, tak, wystąpić przeciwko ministrowi pracując w ochronie zdrowia. Ale dobrze, że takie głosy się pojawiają. Lekarze, lekarze zwracają między innymi uwagę na kodeks etyki lekarskiej, na artykuł trzydziesty dziewiąty, który dość jasno mówi, że lekarz mający przed sobą kobietę w ciąży ma przed sobą więcej niż jednego pacjenta i ma dbać również o dobro tego poczętego dziecka. Dokładnie ten artykuł brzmi tak. Podejmując działania wobec kobiety w ciąży, lekarz odpowiada także za zdrowie i życie jej dziecka. Dlatego obowiązkiem lekarza są starania o zachowanie zdrowia i życia dziecka również przed jego narodzeniem. Jest mowa o dziecku, jest mowa o dziecku przed narodzeniem i o tym, że lekarz ma się o to starać. Nie, tu, tu nie ma mowy o żadnym płodzie, tak? To też warto zwrócić uwagę. Jakie będą skutki tego, że pojawiły się wytyczne Leszczyny oraz te wytyczne Bodnara dla prokuratorów? Przede wszystkim będą zabite dzieci. Będzie tych zabitych dzieci coraz więcej, będzie poszerzanie praktyki, którą stosują pojedyncze szpitale, w mojej ocenie naginając prawo lub wręcz jawnie to prawo łamiąc, gdzie na podstawie jakiegokolwiek świstka od jakiegokolwiek lekarza o jakimkolwiek problemie zabija się dziecko. Najczęściej chodzi o lekarzy psychiatrów, ale Nie tylko. Tylko że wiecie Państwo, to czy wykonywano prawo, czy je łamano, będzie oceniał sąd. I trzeba mieć jasność, że może się zdarzyć, że w placówkach służby zdrowia i tak nie będą chcieli mordować dzieci, bo trudno będzie później w sądzie bronić się tym, że minister na przykład dwie czy trzy kadencje temu wydała jakieś wytyczne. To nie jest coś, co obowiązuje lekarzy. Natomiast z całą pewnością obowiązują ich przepisy prawa i obowiązuje ich dbanie o, o dobro pacjentki oraz tego małego pacjenta, który jest w jej łonie. I wiecie Państwo, dłużej klasztora niż przeora. Przyjdzie inny prokurator generalny i sytuacja się zmieni. To, że dzisiaj Adam Bodnar grozi palcem i stroszy piórka, to nie znaczy, że ta sytuacja będzie trwała wiecznie. I mogą mieć kłopoty lekarze i szpitale, którzy będą stosować właśnie te wytyczne. Ale myślę, że najważniejszy wniosek, jaki mamy z tego, co się dzieje, z tych dokumentów wydanych przed, przez Bodnara do prokuratorów, które są formą nacisku politycznego, z tych wytycznych Leszczyny, to jest taki wniosek, że przesłanka o zagrożeniu życia i zdrowia kobiety w ustawie aborcyjnej po prostu nie działa. Ta przesłanka miała być czym innym. Ona była pisana w takim duchu, żeby w sytuacji, kiedy jakby stan bycia w ciąży zagraża zdrowiu kobiety, to jest sprawa na osobną dyskusję, czy są takie sytuacje i kiedy, tak, ewentualnie. Ale jeśli by zaszła taka sytuacja, to żeby można było ratować e, życie e, tej ciężarnej kobiety. Natomiast ta przesłanka nie chroni życia i zdrowia matek, za to służy do mordowania jak największej liczby dzieci. Ona po prostu działa zupełnie inaczej niż, niż było to zaprojektowane. To jest też istotne, bo czasami spotykamy osoby, które właściwie sympatyzują z obroną życia, rozumieją potrzebę ochrony dziecka w łonie matki, ale mówią, no tak, ale jeżeli życie lub zdrowie kobiety jest zagrożone, no to wtedy powinniśmy na aborcję pozwolić. To jest taki jedyny przypadek. Drodzy Państwo, to nie jest margines, to nie jest jedyny przypadek, to jest prawo napisane w taki sposób, żeby zabijać jak najwięcej małych, bezbronnych ludzi. Co robić w sytuacji, kiedy zagrożone jest y, życie kobiety? Jeżeli dochodzi do takiego bezpośredniego zagrożenia, to ratuje się oboje do końca i jeśli można na przykład przeprowadzić cesarskie cięcie, po którym kobieta już w ciąży nie będzie, a dziecko jest na tyle duże, że można to dziecko ratować, to jest zadaniem lekarzy neonatologów, żeby to dziecko ratowali. Natomiast jeśli dziecko jest za małe, żeby je uratować, to ratuje się oboje do końca i jeśli się nie uratuje także dziecka, to ratuje się przynajmniej matkę. Lekarz, który w sytuacji zagrożenia życia kobiety przy niemożności uratowania dziecka i bez wyraźnego stwierdzenia przez kobietę, że ona chce ratowania życia dziecka, a nie jej życia, lekarz, który naraziłby życie bezpośrednio, może odpowiadać karnie i na to są dzisiaj odpowiednie przepisy.
Nie potrzeba przesłanki o zagrożeniu życia i zdrowia w ustawie aborcyjnej, to znaczy normalnemu człowiekowi nie potrzeba, środowiskom aborcyjnym potrzeba, bo one wiedzą, że ta przesłanka nie będzie działała prokobieco, tylko będzie działała proaborcyjnie. I drodzy Państwo, to, co miało służyć ratowaniu matek, służy mordowaniu jak największej liczby dzieci. To jest przepis, który powinien zniknąć z, z polskiego porządku prawnego, na przykład poprzez złożenie wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, tak jak miało to miejsce w przypadku aborcji eugenicznej. Ten przepis mm, powinien być usunięty, ponieważ szkodzi, a nie pomaga, a po usunięciu tego przepisu na mocy tych przepisów, które mamy dzisiaj w kodeksie karnym, o odpowiedzialności lekarza za życie pacjenta i o tak zwanej zasadzie podwójnego skutku, czyli zasadzie, która mówi, że jeżeli zginie człowiek, gdy ty ratowałeś inną osobę i tej śmierci nie mogłeś zapobiec, to nie odpowiadasz karnie. Na mocy tych przepisów, które mamy dzisiaj, kobiety są bezpieczne. Myślę, że to jest ważny wniosek, który, o którym powinniśmy pamiętać i powinniśmy pamiętać, że wilki często przychodzą w owczej skórze. Aborterzy przychodzą i mówią o ratowaniu życia i zdrowia kobiet. Tak naprawdę nie o to im chodzi. Im chodzi o to, żeby mordować jak najwięcej dzieci. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz bardzo proszę o pomoc w dystrybucji tego materiału przez podawanie linku na social media, lajki, komentarze, subskrybowanie kanałów. Bardzo też proszę o wspieranie Fundacji Życie i Rodzina, bo działamy w Państwa imieniu. Nie ma co liczyć na to, że rząd będzie ratował życie dzieci. Chyba już to jest dla każdego jasne. Cała nadzieja w organizacjach społecznych i, i taką funkcję na dzień dzisiejszy spełniamy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że wyręczamy państwo. Także każdemu, kto zdecyduje się pomóc nam w jakikolwiek sposób, jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Do zobaczenia.